A tak 22, 3. 22, 3. Czekaj, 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 pokaż go pan, panie.
No jest tu 27 ósemka.
No, 27, czekaj, zrobię zdjęcie. No, ładny.
Chodź, chodź, chodź. Mniejszy od tamtego troszkę.
No. Tak, trochę mniej. Podobny wymiarowo jest.
O, ten jest malutki.
No, mniejszy. Od tego i wypuszczamy rybkę. Cześć, witamy wszystkich miłośników wędkarstwa, a zarazem sympatyków kanału Fishing Way Channel.
Cześć.
Jak widzicie, jestem dzisiaj u mojego kolegi Tadeusza. Jest dzisiaj ze mną Andrzej również. To znaczy, że przyjechaliśmy pierwszy raz w tym roku za pstrągiem tutaj połowić. No, coś tu się dzieje, niby Tadziu tak twierdzi. Zobaczymy. Słuchajcie, teren masakrycznie trudny. Nie wiem, jak ja tu będę chodził przez te chaszcze z tą kamerą. Powiem wam szczerze, naprawdę jest ciężko. Rzeczka taka niepozorna.
Ale może nam wynagrodzi to.
O to chodzi, ale mówię, przebijać się przez to zresztą zobaczycie sami. Także naprawdę nie będzie lekko. Słuchajcie, zawsze mam najwięcej pytań odnośnie po tym pod filmem, czym łowimy. Tu nie jest żadna reklama, ja nie mam żadnych sponsorów, także tutaj każdy omówi swój sprzęt. Tadziu, powiedz, czym ty będziesz łowił, jaki kijaszek?
Saint Croix, siedmiostopowy i mniej więcej do 10 gram ciężar wyrzutu.
Słyszycie, Tadziu sam krojem będzie łowił. No chłopcze przywiózł z Ameryki, słuchajcie, parę lat mieszkał w Stanach Zjednoczonych, ale wrócił do kochanej ojczyzny, mówi, że tam mu się nie podobało, nie wierzę w to. <laughs> Ale mówi, że tu jest lepiej niż w Stanach. Andrzej, a czym ty będziesz dzisiaj łowił?
Mikado Katsudo 2,30 do 9 gram ciężar wyrzutu.
O, Mikado Katsudo. No, słyszycie, Andrzej Katsudo Slim, Mikado. A ja, słuchajcie, nie uwierzycie, samoróbka moja. Na te przewijanie się przez te chaszcze zabrałem tylko swoją samoróbkę, jest to kij z dwóch części zrobiony jeden. Nieraz na niego łowiłem, nie tylko pstrągi, ale i okonie, także jak go złamię, to mi nie będzie szkoda, bo przebijać się tu będzie ciężko. Dobra, tyle wstępu, a my idziemy się, bierzemy do roboty, bo naprawdę pogoda jest fajna. Jest luty, połowa lutego, także zobaczymy, co się dzisiaj uda wyjąć. No myślę, że ten gość nas tu złupi jak zawsze, nie? Bo słuchajcie, na swojej wodzie, no to kto nie będzie łupił, no. Musi. Dobra, tyle wstępu, a my idziemy łowić.
No to walczcie ze mną.
Spróbujemy, spróbujemy.
<laughs> To połamać.
Tutaj Andrzej sobie stanął w środku.
Bezboleśnie.
A coś tak mi tam przytrzymało.
No i teraz, Andrzej, miałeś branie.
Tak.
No.
Ale wiesz, nie ma kotwicy, to jest nie tak i...
Miał branie Andrzej, ale nie wciął. Słuchajcie, już tam Andrzej wyciągnął, a ja tu dzisiaj jako operator główny kamery, więc nie mam <laughs> czasu nawet na wędkowanie. Ale drugi pstrążek, pierwszy nawet nie zdążyłem kamery włączyć, a Tadzi już wypuścił. Poczekaj, poczekaj, gościu. Dobra, wypuszczamy rybę. Pięknie. No jak widzicie, jesteśmy dzisiaj z Andrzejem na pstrągach u Tadzia. Warunki bardzo ciężkie. Tutaj się przebijać przez te...
Doliłem.
Ale ładny.
Ale ma Tadziu znowu. Uła, ale klocek. Jest.
Zobaczcie, kolejny u Tadzia. Dzisiaj mu to idzie wyjątkowo dobrze. Ja na razie jako operator kamery muszę
Ale się plątał.
odczekać. Czekajcie, zmierzymy tego
Łobuza.
łobuza, jak to Tadek mówi.
33. 33.
Ile?
33.
33 centymetry. O panie. Czekaj jeszcze, panie. 33 centymetry u Tadzia. I wypuszczamy go. Poszedł. A tam Andrzej z drugiej strony walczy.
Jak bliżej.
U Tadzia kolejny. Ale teraz go podebrać tu, panie.
Ale nie jest.
Nie jest duży.
Nie tu. Ale jakoś go wyciągniemy.
Może się uda. Bo widać, warunki, widzicie, bardzo ciężkie. Tutaj naprawdę nie jest łatwo się dostać.
No już takich numerów nie było.
Tu jest poligon, wam powiem. O! <laughs> No nie jest duży, ale ryba. Kolejny pstrąg u Tadzia, no także jak widzicie, kto jest u siebie, ten łowi. <laughs> Jak u siebie, ten łowi. Jak zawsze. No ale fajnie, że się coś dzieje, tak? No zobaczcie.
O, jeszcze jeden.
Taki nieduży, dobra.
No.
25, 6 centymetrów. Wypuszczamy rybę. No.
I zobaczcie, jak się musimy przedzierać przez taką dżunglę. Nie jest tutaj łatwo przyjść do tej wody. Za tym pstrągiem jest to rzeczka o statusie no kill. Tutaj nie wolno zabierać ryb. Także zobaczymy, jak nam pójdzie dzisiaj. Początek u Andrzeja i u Tadea obiecujący. U mnie na razie jeszcze nic, ze względu na to, że <laughs> więcej nagrywam niż rzucam. No tak już to jest. Ktoś musi tą kamerą operować. A tutaj naprawdę nie jest lekko. Można się wywrócić. <laughs> Zobaczcie, chłopcy przed chwilą mieli zaczepy.
Trudne warunki są.
Parynęta to jest bomba.
<laughs> Zaczepy i później tak to jest i się płoszy rybę. Warunki bardzo ciężkie, ale przynęta uratowana. <laughs> Ale nie jest tu wesoło. Przebijać się tutaj przez to wszystko, przez ten gąszcz, to naprawdę, no.
Nie, nie jedna. O, dziurkę mam.
Andrzej ma rybę.
Malusz.
No nie jest duży, ale zawsze to ryba. Zobaczcie, jakiś taki, o, jest u Andrzeja. Dobra, Andrzej, wypuszczamy go. A, już poszedł.
Ale ten poprzedni był lepszy.
No przed chwilą miał też branie większy, ale się spiął.
Był fajny.
Tutaj Tadek wspólnie z Andrzejem czeszą wodę i próbuję coś wyjąć z tej wody. Proszę, Tadek tutaj sobie w takim miejscu i tam pod tą rynnę rzuca. Tą rynnę znaczy się o na drugą stronę.
Tam mówiłeś.
Haha, i zaczep. I znów zaczep, ale wyszedł. Tak to jest. Warunki tu są, tak jak już mówiłem, bardzo trudne. Przebijać się przez te szochy, to przez te suche tutaj to masakra jest, powiem. No ale tak to jest.
Jak się chce coś złowić. <laughs> Znowu rzucił i wisi. Ale teraz Tadziu tam przyciął ładnego. Jest, jest.
No, ten jest fajny.
Gościu, chodź tu, bo zrobimy zdjęcie. Weź go do podbieraka i zrobimy sobie zdjęcie ładne. Ile ma? Bo teraz statkowi się...
No, też 32.
No, 32 centymetry. No fajnie.
Ale grubasek już ładny.
Tak, już taki fajny jest. Tak jak widzicie, piękny. I woda.
<laughs>
O, i kolega zadowolony, nie?
Mhm.
No, to ci się podoba, co? To ci się podoba, każdemu to się podoba, nie tylko tobie.
No. Niżej były to.
No jak widzicie, tutaj Tadziu, a tu Andrzej. Panie, panie, daj tam pstrąga.
To musisz przejść górą. Bo tutaj przez to załamanie. Tutaj się przejść. To ciężka sprawa. A, pod tamtą tamą też miałem takiego problemu.
No, znowu Tadziu tam ma kolejnego. Ładny, ładny. A już, nie zdążyłem włączyć. Ja chciał zaprezentować, zapozować z nim, to wskoczył do wody.
No ale ryba nie będzie czekać na włączenie kamery.
No, a ty sobie myślisz, że ja tak szybko tutaj przybiegnę, nie? Przez te krzaczory tutaj, tak, tak. Fajnie, żeś nas tu wrąbał w takie krzaczory, wiesz?
Ja mu tłumaczyłem, żeby poczekał, ale on nie chciał.
No, dobra. Ej, podbierz mi go.
Jak to w ogóle mogę?
<laughs> Nie wiem, jak tam wejdziesz, ale
No to musisz go mi tu dociągnąć.
no tutaj warunki są okropne, ale za pomocą Andrzeja,
Ale też to pomytło.
no dobra, taki u mnie, jak widzicie, nie za duży, ale z 25, 6 to ma, no. No i tak, trochę niefortunnie, ale hop, wypuścimy go. No tu na tam.
U, ale tu jest wielki. Ja pierdzielę.
O kurczę, ale wyszedł teraz Andrzejowi.
Taki 40 centymetrów.
No. <laughs> I u Tadzia maluszek się zameldował. Kolejny. <laughs> Nieduży, ale jest. A, z 23.
A nie, no będzie może gdzieś tak 22, 20.
Nie, nie. No, 22, 23.
Ale pewnie ładne kropeczki ma, piękne.
No, pokaż gościa. Ubarwiony jest ładnie, no ale maluszek. No dobra, wypuszczamy gościa. A, proszę, pojechał sobie. Poleciał do wody.
Ale tu jest większy.
Teraz był piękny rzut, gościu.
Mhm. A jest coś na kotwicy.
A nie pracuje wobler.
Na kotwicy.
No.
A to tam miałem zaczep na.
Dzisiaj łowimy, słuchajcie, głównie woblerami, nie Tadziu?
No, skuteczniejszy jest.
Wobler dzisiaj skuteczniejszy, bo próbowaliśmy gumką, to nie za bardzo tam. Co jakieś puknięcia były, ale nie chciały się wbijać. Natomiast na
Na woblerek dzisiaj siadają.
woblerek dzisiaj zdecydowanie lepiej.
We wtorek można było powiedzieć, że było i jedno, i drugie skuteczne.
<laughs> No tak, ty tu jesteś co drugi dzień praktycznie, bo masz bliziutko, a my tutaj... O, i to samy.
A nic, dobrze, dobrze jest.
Masz? Ja myślałem, że ten sam błąd co ja na gałązce wiszę.
Wisi, wisi na gałązce, ale go zaraz...
Na tym przełybie.
No. Oj, siedzi. Ale spadł mi znowu. Był, ale już...
Wypuszczamy go. Hopa, woda! Ale 30 ton miał Andrzej.
Ja, fajne.
Bez niczego. Piękny. Zobaczcie, fajny przelew. Tutaj. Ciekawe, czy tu coś uda się wyjąć. Byłoby fajnie, jakby strzelił jakiś. Znowu ja dzisiaj oczywiście najmniej mam pstrągów z tego względu, że większość z kamerą biegałem, dlatego tak mało u mnie tych pstrągów. No ale tak to jest już. Ktoś musi to kamerować. Aż ktoś to musi skamerować, jak się chce zrobić jakiś filmik. Pogoda przepiękna, wspaniała. Także cudo. No jakoś nic na razie. W tym miejscu tu. O, wyszedł, ale go widziałem. O, drugi raz wyszedł i zostawił. O kurczę. No i w końcu go mam. Mówiłem, że tu jest ładny przelew. Chodź, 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 chodź. Zobaczcie. Taki ładniuszy. Taki ładny jest. No. Mówiłem, że tu na tym przelewie powinno coś stać. Zobaczcie. Piękny jest. Tak z 26-7 cm. Ładny pstrążek. Także naprawdę fajny. Hopa. I do wody. No i tak widzicie, miejscówka obiecująca była. Jak tutaj widzicie przelew, tak jak mówiłem, no i udało się. Haha, fajnie, udało się. Tak, ale piękny, wiesz go do góry, zdjęcie musimy mieć, piękny. Ale kaban. Zobaczcie, Tadziu kolejnego, pięknego, tak około 30, ale ubarwiony pięknie, a tu trzeba go rzucić tak z góry, ale nic mu nie będzie.
Ładny.
No, poszedł, <laughs> haha.
Już go nie ma. Wiesz na co?
Na gumę?
Nie.
Na co? Pochwal się pan.
Tym razem na wirówkę.
O, widzisz.
Słuchajcie, no jak każda wyprawa wędkarska musi się zakończyć. My już powoli zbieramy się do samochodu, idziemy, także cały dniowy wypad, zostało jeszcze pół godziny. Także naprawdę, no tak jak mówiłem, ten gość tutaj nam złoił tyłki, jak się to mówi, sami żeście widzieli, ale nam się też co nieco udało wyjąć. Andrzej, zadowolony jesteś?
No, zadowolony.
No, pierwszy wyjazd, ryba, ręka znaczy śmierdzi rybą, tak?
No dokładnie.
Bo się złowiło. Słuchajcie, no przebijanie na tej rzece jest naprawdę ciężko. No to warunki tu są masakryczne, no ale no tak to jest, no żeby złowić rybę, trzeba się nagimnastykować, jak się to mówi. Coś nie coś padło. Także jak...
Nie, nic nie padło. Wszystko wróciło do wody.
Nie no, ale na kiju się zameldowało.
<laughs> A to co innego.
Tak, no, parę spadów żeśmy mieli. Ja nawet, słuchajcie, no tu przebić się, Tadziu mówi, mam rybę, niż doleciałem. Ryba poszła, albo nawet nie zdążyłem włączyć, to mu się spięła, no i <laughs> to tak jest, no przy takich warunkach nie jest to proste nagrywanie, sami dobrze o tym wiecie. Ale mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli wam się spodobało, oczywiście to proszę dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do następnego razu. Widzimy się nad wodą. Cześć wam!
Cześć. Cześć.